Witamy wszystkich na naszym kanale. Jeśli nas subskrybujesz, to super, jeśli nie, to jak najszybciej to zrób, ponieważ przedstawiamy dużo ciekawych materiałów. W dzisiejszym materiale, w związku z wieloma prośbami, postanowiliśmy przedstawić Wam, zrobić zestawienie dwóch 159. Tutaj mamy akurat czerwoną TI i obok stoi czarna TI. Obie mają podwójny wydech. Ta ma Ultera, ta ma natomiast oryginał. Zobaczcie, czym to się różni. Tutaj mamy takie mniejsze końcówki. Natomiast te ulterowe są takie większe, takie bardziej jakby zadziorne, nie? Ale nie o tym. Obie mają duże hamulce z przodu, czyli Brembo i tarcze o średnicy 330 mm. Ta ma tarcze nacinane, dopiero co jest umyta, więc ta korozja trochę występuje. Ta ma tarcze nawiercane. Ta ma cukierkowe czerwone zaciski, ta ma zwykłe zaciski. Wiemy, bo kolega zadzwonił i tutaj nas zaskoczył swoim telefonem. Tak więc obie są TI, obie w środku mają skóry. Ta ma elektrycznie regulowane i podgrzewane. Ta natomiast ma tylko podgrzewane, ale bez elektrycznej regulacji i bez pamięci. Ta ma tutaj taki stalowy pakiet wykończenia. Ta ma natomiast taki czarny. Coś takiego. No i tak to się mniej więcej przedstawia, ale do rzeczy. Porównanie ma dotyczyć nie tego, jak one wyglądają, bo to, że jedna jest czerwona, a druga jest czarna, to jest jakby widoczne bez większego tutaj opowiadania, ale mamy zestawienie tutaj dwóch silników. No to jeden silnik to 1.9 JTD 16V, który jest w czarnej. Już otwieramy maskę. Wygląda on tak. Drugi natomiast, zaraz otworzymy w czerwonej, drugi natomiast to 2.0 JTDm 16V, który zaraz otworzymy i zobaczycie, wygląda W ten sposób. Co je różni? To jest jednostka zdecydowanie nowsza, ponieważ została wprowadzona, jeśli dobrze pamiętam, to w 2008 roku. Na pewno w 9, a czy w 8 jeszcze były, to nie kojarzę tak do końca, ale chyba tak. Natomiast 1.9 jest to bardzo znana jednostka z wielu aut. Montowana była w różnych markach, w Oplu, ogólnie w grupie GM-a, czyli w Saabach, w Cadillacach. Jest to w zasadzie silnik uznawany za niezniszczalny. Natomiast dwulitrówka też była montowana w wielu różnych autach, aczkolwiek już nie jest taka, że tak powiem, niezniszczalna. No i o tym właśnie chciałem dzisiaj trochę poopowiadać. Obie te jednostki są czterocylindrowe, mają napęd rozrządu na pasku, są bardzo zbliżone, obie są zasilane wtryskiem Common Rail i jedna i druga. Nawet jest tutaj ten sam napęd rozrządu. W tej mamy tutaj pompę Common Rail z tyłu, o, tutaj za ciemno jest trochę i nie będzie widać za dobrze. Natomiast w drugiej mamy dokładnie w tym samym miejscu. Silniki są ogólnie konstrukcyjnie do siebie zbliżone, ale, i teraz jest jedno ale. Silnik 1.9 16V w 9 występował z dwoma skrzyniami biegów. Jest to sześciobiegowa manualna skrzynia o oznaczeniu M32, jak wszyscy wiedzą, jest słaba. Ewentualnie sześciobiegowy automat, który też nie grzeszy bystrością w napędzie. A tutaj w dwulitrówce mamy dwie skrzynie manualne, nie było automatu, jedna F40, druga C635, jeśli dobrze pamiętam. Nie pamiętam jakoś tych cyferek. Jedna jest mniejsza, druga większa. Nowsza, taka jak tutaj występowała również w Giulietcie, charakteryzowała się mniejszym sprzęgłem, słabszym i tak dalej, i tak dalej. Teraz tak. Pytania były odnośnie modyfikacji. Silnik 1.9 w zasadzie można uznać za niezniszczalny, ponieważ sam osobiście znam przypadki, gdzie z tego silnika moc była podwajana i miała okolice 300 koni i ten silnik wytrzymywał. Wielu ludzi narzeka na skrzynię M32, aczkolwiek posiadaliśmy i nadal posiadamy w rodzinie jedną 159, która ma zrobione tak do końca nie wiadomo ile momentu, ale jest tak to zoptymalizowane, że dwumas wpada w drgania, natomiast skrzynia wytrzymuje. Liczymy, że tam jest 440 może newtonów i koło 190, między 190 a 200 koni mechanicznych. Turbosprężarki Garety w jednym i w drugim przypadku. Tutaj mamy turbosprężarkę zamontowaną na dole kolektora, czyli mamy kolektor przy głowicy tutaj pod tą osłoną i turbina jest opuszczona do dołu. Tutaj natomiast mamy Turbosprężarkę do góry na kolektorze zamocowanym identycznie, tylko że turbina jest gdzie indziej. Z rozwiązań takich nowoczesnych w dwulitrówce DPF jest przymocowany bezpośrednio do turbosprężarki, czyli pod tą osłoną jest filtr DPF z katalizatorem. Natomiast w 1.9 DPF razem z katalizatorem jest pod autem. Dodatkowo jest prekatalizator taki mały, zaraz przy turbosprężarce. Podatność na modyfikację jest w zasadzie ograniczona tylko skrzynią biegów. Jeśli komuś brakuje mocy, jest szansa wymienić skrzynię biegów na F40, która występowała z tym silnikiem w innych modelach aut. Nie mylicie z F40 z silnika 2.4. I wtedy możemy spokojnie te 300 koni i 500 Nm przekroczyć. Jest to wystarczające. Do takich modyfikacji musimy wymienić niestety turbosprężarkę. My budowaliśmy na podstawie oryginalnych turbosprężarek hybrydy, które starczały tak do 260 koni. Natomiast dalej to już trzeba robić custom turbinę na tym kolektorze lub spawać od podstaw kolektor drugi i montować jakieś z serii GTB po prostu z innych aut. Co do wytrzymałości. W 1.9 mamy klapy wirowe i w dwulitrówce również mamy klapy wirowe. W 1.9 starszych kolektor był aluminiowy, klapy wirowe się potrafiły uszkodzić i zrobić nam zamieszanie, ponieważ jeden kanał wlotowy do jednych zaworów był zatkany w zasadzie i nie dopuszczał powietrza, co powodowało w drastycznych przypadkach stopieniem się tłoka, ponieważ jeśli brakowało powietrza, komputer, czyli jednostka sterująca, dolewała ropy, oleju napędowego do cylindra, no i powodowało to stopienie tłoka. W nowszych wersjach, gdzie kolektor był plastikowo-aluminiowy, chyba nawet tak jak tu, klapy wirowe potrafiły się urwać, ponieważ były metalowe, delikatne. Tak, tu jest już plastikowo-metalowy i tutaj na takiej jakby kasecie aluminiowej tam w środku od spodu był napęd klap, gdzie można było jedynie sprawdzić ich stan po zdemontowaniu kolektora. W starszych wersjach, gdy kolektor był aluminiowy, cięgno od klap było na zewnątrz. Postaram się Wam z 2.4, mam gdzieś na luzie taki kolektor, pokazać, jak to wygląda, to gdzieś to tu wrzucę. I widzieliśmy, czy się uszkodziły, czy nie. Jeśli ktoś miał pecha, a tak się zdarzało, ponieważ te kolektory po 100, 100 kilkudziesięciu tysiącach potrafiły zgubić klapy, zassał klapy do środka, no to silnik kwalifikował się do remontu lub do wymiany, ponieważ czasami remont był nieopłacalny. Natomiast w dwulitrówce kolektory mamy z tworzywa sztucznego. No nie będę teraz tego zdejmował, bo po prostu nie mam na to czasu, ale możecie sobie zobaczyć, taki sam kolektor jest w Insignii i ten kolektor miał klapy tylko i wyłącznie metalowe.
Były one bardzo wytrzymałe, ponieważ spokojnie wytrzymywały 200 tysięcy, aczkolwiek mieliśmy również przypadki, że urywały się klapy również w tych plastikowych kolektorach w dwulitrówkach. Co prawda rzadziej, ale się urywały. Co by tu jeszcze powiedzieć? Może coś powiemy o kosztach, ale to za chwilę przygotuję się jakoś z tymi kosztami i coś Wam tutaj opowiem, jakie są koszty w tych autach. Gdyby ktoś był zainteresowany właśnie zakupem tego auta, żeby był świadomy, z czym tutaj się trzeba mierzyć, kupując taki samochód, i od razu będzie mógł się zastanowić, czy go na to stać. Tu macie kolektor z silnika 2.4, czyli jest pięciocylindrowy i tutaj są klapy wirowe w środku, tu ładnie je widać. Kurde, o, tak się przesuwają wszędzie. I tu napędza je, porusza nimi tak naprawdę cięgno to na górze, oto. I jeśli to cięgno spadnie, to klapy wtedy nie pracują. A w pięciocylindrowych to często się nie zdarzało, aczkolwiek czasami tak, ale w 1.9 często to spadało. Tutaj Wam jeszcze zaraz pokażę, gdzieś mam bałaganie. Tu jest natomiast plastikowy kolektor z silnika 2.0, no jest taki ze złomu, który jest bezklapowy, ponieważ takie też występowały, a klapy były od spodu napędzane podobnie jak w 2.0, tylko że od spodu, no ale też to było widoczne dopiero po zdemontowaniu kolektora. Tak więc tak to się przedstawia. No i one były o wiele bardziej wytrzymałe, aczkolwiek też potrafiły się urwać bez zdania racji, bez pokazywania oznak. Oznaką była uszkodzona jednostka napędowa. To teraz może pogadam trochę o kosztach utrzymania tych aut. Obie te Alfy, w sumie to chyba nie obie. Ta stoi na pewno na Eibachu czerwonym, na zestawie ProKit. Natomiast ta jest chyba na oryginalnym zestawie TI. Naprawdę to już nie pamiętam. Z tym, że ta jest na 18 feldze, a ta na oryginalnej 19. I tutaj zrobię zbliżenie na oznaczenie opony, ponieważ miałem już zarzuty na jednej z platform, że to jest 18 podróbka. Nic podobnego. Jest to oryginalna felga TI od tego auta. No dobra, to powiedzmy trochę o kosztach, jak to wygląda utrzymanie takiego dyliżansu. W Alfie 159 mamy zawieszenie wielowahaczowe, aluminiowe, aluminiowa zwrotnica z tyłu, z przodu w przedlifcie zwrotnica żeliwna, wahacze górne i dolne aluminiowe, stalowa belka. W polifcie, czyli w tej, zwrotnica również jest aluminiowa, tak jak i wahacze. I teraz do rzeczy. Górny wahacz z wymianą, który może gdzieś tu zajrzymy, jak wygląda. O, tam jest, o tu, taki brudny.
Dobry jakościowo, kosztuje jakieś 450 zł. I nie mówimy tutaj o najtańszym wahaczu ze znanego portalu aukcyjnego, tylko o dobrym markowym wahaczu z gwarancją, z montażem. Dolny wahacz, który jest też duży, aluminiowy, może go złapiemy tutaj, czy nie złapiemy? Nie złapiemy, bo się schował, no ale nieważne. Dolny wahacz jest większy, co za tym idzie droższy. Podobnie dobry jakościowo wahacz, który wytrzyma Wam spokojnie te 100 tysięcy kilometrów. Zaczyna się od 700 zł z wymianą. I jest to kwota również brutto, normalnie z gwarancją, z montażem. Co ciekawe, oryginalne wahacze, jeśli samochód nie jeździł po jakichś specjalnych wertepach, wytrzymały w tych autach do 200 tysięcy kilometrów. Nie było z nimi żadnych problemów. Zestaw rozrządu z pompą wody z wymianą u nas, w takim aucie, w tym czy w tym, na odpowiedniku oryginału bądź oryginale, to jest kwota między 1400 a 1600 zł, zależnie od wahań kursu i dostępności części. Ale mówimy tu, mówię, o materiałach jakości oryginału albo wręcz zestawie oryginalnym. <clears throat> Problemów z tym nie ma. Zestaw tarcz i klocków do takiego auta, które będą hamowały odpowiednio do masy tego pojazdu, przy tarczy 330 mm i zacisku Brembo, to zaczynamy od 900 zł za komplet tarcz, klocków i wymianę z serwisem tych zacisków, z oczyszczeniem, przesmarowaniem wszystkiego, żeby to było jak nowe. Natomiast w przypadku 305 z Brembo, gdzie właśnie w mniejszych, słabszych wersjach mamy 305 mm, ale również zacisk Brembo, wtedy byłoby to jakieś 800 zł za zestaw tarcz i klocków z wymianą. Tylny zestaw, gdzie tutaj mamy tarczę niewentylowaną. Tylny zestaw tarcz i klocków dobrych jakościowo, nie mówię tutaj o oryginale, tylko dobrych jakościowo materiałach, to jakieś 700 zł za zestaw tarcz i klocków z wymianą, również z serwisem, przesmarowaniem zacisków. Co dalej? Amortyzatory. Amortyzatory to też jeden z bardziej wytrzymałych elementów w 159, ponieważ amortyzator prędzej nam zardzewieje i opadnie talerzyk trzymający sprężynę, niż sam amortyzator padnie. No i amortyzatory za jakąś markową sztukę, czy przód, czy tył, no to mamy tam w granicach 400 zł za sztukę amortyzatora, czyli para amortyzatorów z wymianą zaczyna się tam od powiedzmy 800 zł.
Za przednią i za tylną oś. Oczywiście jeśli będziemy chcieli jakieś sportowe zawieszenie typu Bilstein B6 czy B8, no to wtedy już leci ta cena w górę, ponieważ same amortyzatory potrafią być tam po 600-700 zł za sztukę, więc sami rozumiecie. Sprężyny, które ja ogólnie najbardziej lubię i polecam, ponieważ ja jestem akurat miłośnikiem obniżonych zawieszeń. Znaczy one są wcale nie takie niskie, nie? Bo ta dziewiątka, która jest obniżona, ma na tych sprężynach zrobione, ja wiem, chyba ze 4000 km w tej chwili. No to zestaw sprężyn Eibach kosztuje w granicach 800 zł. Wymiana wszystkich czterech sprężyn to koszt powiedzmy tam 4, z 800 zł za wszystkie 4 do 900, jakby coś było potrzeba jeszcze tutaj więcej, jakąś śrubę rozwiercać czy wycinać. Natomiast warto jeszcze zwrócić uwagę na tylne poduszki, które potrafią skorodować i rozsypać, ale to już pokażę Wam na materiale, który będzie kończył przygodę z tą czerwoną dziewiątką, ponieważ ona u nas na kanale ma taką dużą przygodę z odratowywaniem jej, więc to sobie zobaczycie, jak to potrafi rozlecieć się w drobny mat wręcz. Teraz tak, z takich bardziej prozaicznych rzeczy. Olej w tych silnikach, jaki jest zalecany, to jest 5W30 C3, w dwulitrówce 5W30 C2. My ogólnie lejemy 5W30 C3 albo 5W40 C3. Jeśli ekologia ma drugorzędne znaczenie, no to sami wiecie, można sobie lać 5W40 bez C3, ponieważ oznaczenie C3 głównie jest zalecane do filtrów cząstek stałych. Ale to już inna bajka, bo w każdy wie, że o ekologię trzeba dbać. Filtry najlepiej jakbyśmy prali i byłyby one sprawne w 100%, więc to jest taka dość istotna sprawa, ale nie o tym. Przegląd auta takiego czy takiego z wymianą kompletu filtrów, czyli filtr oleju, filtr powietrza, filtr paliwa i filtr kabiny z aktywnym węglem, zaczyna się u nas od 650 zł za taki cały pakiet przeglądowy. Teraz coś, co potrafi być zdecydowanie droższe, a mianowicie układ napędowy, czyli sprzęgło. Sprzęgło w przypadku 1.9 wytrzymuje też nam spokojnie 200 tysięcy, aczkolwiek po tych 200 tysiącach wypada zrobić zestaw sprzęgła z kołem dwumasowym, z sprzęglikiem, cały taki zestaw. I teraz tak, jeśli robimy taki pakiet, czyli sprzęgło, koło zamachowe, dwumasowe, wysprzęglik centralny, przy okazji warto zrobić uszczelniacz na wale z tyłu silnika, uszczelniacze półosi, jeśli nie był dawno olej w skrzyni wymieniany, wymieniamy olej w skrzyni biegów i taki pakiet w przypadku silnika 1.9 i skrzyni M32 to jest koszt 3800 zł na dzień dzisiejszy. W przypadku 2.0 Kiedy mamy mniejszą skrzynię, ten koszt wychodzi około 4,5 tysiąca. W przypadku F40 no to jest już bagatela, jakieś 5600, 5800 brutto, ponieważ jest tu bardzo drogi dwumas, aczkolwiek on bardzo dużo wytrzymuje. I teraz tak, jeśli ktoś by chciał przeszczepić do 1.9 skrzynię F40 zamiast M32, bo o to było też dużo, dużo pytań, to wszystko, co tutaj jest potrzebne, łącznie z przeróbkami, a potrzebujemy skrzynię biegów, półoś lewą, linki ręcznego, linki zmiany biegów, mocowanie linek, zawieszenie skrzyni biegów, czyli poduszka do przerobienia, tylna łapa, przerobić trzeba prawą półoś i oczywiście zestaw sprzęgła z kołem zamachowym i rozrusznik czasami od drugiej skrzyni, bo nie zawsze raz pasuje, raz nie. Trzeba się liczyć z kwotą około 10 tysięcy złotych. Więc sami sobie odpowiedzcie, czy to warto, czy nie. No, jeśli dobrze pójdzie, to w tym egzemplarzu postaramy się zrobić taki swap. Aczkolwiek tutaj już mamy pomysł jakiś na to auto, ale czy co z tego wyjdzie, to zobaczymy, ponieważ nie wiem, czy wystarczy nam czasu. Teraz wróćmy do 2.0, przy której poza jakby podstawowym utrzymaniem tego samochodu mamy jeszcze coś takiego jak uszczelka pompy oleju smoka olejowego. Jest to nowoczesne rozwiązanie, którym miska olejowa ma zamontowany w środku smok i smok ma przylgnie do pompy olejowej i jest to uszczelnione uszczelką wargową, która z biegiem czasu potrafi stwardnieć. Trzeba to wymieniać raz na 100 tysięcy, czy tam raz na 5-6 lat, ponieważ w innym przypadku możemy doprowadzić do zatarcia panewek, do zatarcia silnika, gdyż znika nam ciśnienie oleju. Koszt takiej operacji u nas w zasadzie na dożywotnie rozwiązanie, czyli demontujemy gumową uszczelkę, montujemy metalowy adapter, to na dzień dzisiejszy jakieś 650 zł. Tutaj jest taki element, który się nazywa obudowa chłodniczki EGR-u. Jest to element z tworzywa, który potrafi nam pęknąć. Rzadko to rzadko, ale czasami pęka. Koszt wymiany takiej chłodniczki zaczyna się od 350 zł. Jeśli nam padnie kolektor w dwulitrówce, ponieważ no, często, gęsto jeszcze te auta mają oryginalne kolektory z oryginalnymi klapami, koszt wymiany kolektora na tani zamiennik zaczyna się od 1500, a gdybyśmy założyli oryginalny kolektor taki sam jak był fabrycznie, no to musimy się liczyć z kosztem tam około 3000 zł. W przypadku 1.9 mało kto tak naprawdę już w tej chwili montuje całe kolektory, w większości usuwane są klapy wirowe, kolektor jest zaślepiany i programowo jest usuwana funkcja klap wirowych.
Jest to koszt tam w tej chwili chyba około 1000 zł na gotowo. Mamy również w obu autach zawór EGR. Zawór EGR może nam powodować poszarpywania, zanieczyszczenia i zanieczyszczenia kolektora i ogólnie problemy z pracą silnika. My te zawory EGR możemy wymieniać, czyścić, zaślepiać. Są różne opcje. Mamy również fabryczne zaślepki z restrykcją, które powodują mniejsze zanieczyszczenie kolektora, mniejsze dopuszczenie jakby spalin do układu, co też jest rozwiązaniem. Tutaj koszty są akurat uzależnione od tego, co kto chce uzyskać i co mamy zrobić. Tak więc na ten moment, na szybko tak to wygląda. Gdybyście byli zainteresowani jakimiś innymi kosztami, innymi cenami obsługi takich aut, pytajcie śmiało, chętnie odpowiemy na Wasze pytania. Jak widać, mamy trochę tego, mamy trochę z tym do czynienia. Także nie ma problemu. Możemy nagrać następny materiał, jakieś konkretne rzeczy, ewentualnie coś w komentarzach poodpowiadać. Chętnie podzielimy się naszą wiedzą. Tak więc na ten moment tak to wygląda. Jeszcze raz zapraszam do subskrybowania, komentowania. Jeśli kogoś to interesuje, udostępniania i dzielenia się naszymi materiałami. Pomoże to nam w rozwoju kanału i w dzieleniu się tym wszystkim, co tutaj jesteśmy w stanie pokazać. Na ten moment pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego. Cześć. Na koniec taką dogrywkę robię, jakby wziąć kiedy te złomki na trasę i porównać ich przyspieszenia i elastyczność, która lepiej wypadnie, bo to tak naprawdę nigdy się nad tym sam nie zastanawiałem, a też może być ciekawie. Taki temat do przemyślenia. Cześć.